No to idę.
Na pewno sobie poradzisz.
Wow!
No to jadę.
Na pewno sobie poradzisz.
Proszę.
Okej.
Kinder Czekolada, pełna pysznego mleka.
Potrzebujesz pięciu dowolnych opakowań po tiktakach. Wymienisz je na bilet z dwudziestopięcioprocentową zniżką na dowolny film od poniedziałku do czwartku w kinach Cinema City. Promocję gramy do osiemnastego października.
I know that it sounds crazy. Maybe I'm thinking that me and you, maybe can we go back to the future? Talk about things that we used to do. Hanging out late on a Sunday night. Mama used to call me back inside. Back to the future.
Przekonaj się, jak będą wyglądać Twoje magiczne chwile. Wybierz Nokia trzydzieści jeden dziesięć i dwa razy więcej darmowych minut w urodzinowej promocji Ery. Era. Możesz więcej.
Dostałeś pracę. Zastanawiasz się, jaką umowę wybrać. Negocjujesz warunki. Czy najlepsze? W końcu nie chcesz robić kroku wstecz. Gdy w grę wchodzi twoja kariera, zwróć się o pomoc. Gazeta Wyborcza poleca serię podręcznych przewodników po rynku pracy. W piątej części jak wynegocjować najlepsze warunki zatrudnienia.
W poniedziałek było trzy z ośmiu. We wtorek sześć z ośmiu. A w środę dziesięć na dziesięć. No i teraz przynajmniej nie zmoknę w drodze do kolektury. Bo dla mnie gra jest najważniejsza.
Wygrana to druga połowa przyjemności. Multilotek. Granie plus wygrywanie.
Poznaj świat od kuchni w komedii z wielkim smakiem. W kinach od dziewiętnastego października. Ratatuj się kto może.
Panie Hedley? Może Coca-Colę?
Nigdy nie próbowałem. Tak jak nie próbowałem wielu innych rzeczy. Elegancko. Raz kozie śmierć. Bliźniaczki.
Panie Hedley?
Nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. Sprawdź sam. W Erze Biznes zawsze lepsza oferta. Teraz do dziesięciu numerów dzwonisz za jeden grosz. Era Biznes. Możesz więcej.
Winterfresh. Ułatwia zbliżenie.
No, przytul się do mnie bardzo.
Czasem lepiej napisać niż powiedzieć. Tylko teraz, kupując Starter Play, masz pakiety darmowych es em esów i em em esów do wszystkich sieci.
Play.
Pracujemy oto nad takimi szklanicami, teatrzykiem domowym oraz wypoczynkiem skórzanym. Trzeba je trochę dopracować. O, tutaj są projekty.
Zdobądź skórzane meble, kino domowe i szklankę w jeden wieczór. Dębowe mocne, wieńczy dzień.
Premiera telewizyjna mega hitów w gwiazdorskiej obsadzie. Matt LeBlanc, Lucy Liu, Cameron Diaz, Drew Barrymore i Demi Moore. Aniołki Charliego, Zawrotna szybkość. Jutro o dwudziestej pierwszej.
Uznaję pana za winnego.
Dowody były porażające. Kara surowa. Adam Sandler i Jack Nicholson w premierowej komedii Dwóch gniewnych ludzi we wtorek o dwudziestej pierwszej. Za tydzień kolejne dwa odcinki Skazanego na śmierć. A już za chwilę gotowe na wszystko. Trzeci sezon kultowego serialu. Zapraszamy.
Ja pragnę, była tylko z tobą tu na zawsze.
Zbyszko, trzy cytryny.
Mocnych wrażeń dostarczył produkt batonu Lion. Lion. Pokaż pazur.
Prawdę mówiąc, nie każdy produkt radzi sobie z niedoskonałościami i przetłuszczaniem się skóry. Oczyszczanie na powierzchni to za mało. Trzeba działać głębiej.
Innowacja. Pure Zone Deep Control L'Oréal Paris z technologią Pore Target usuwa zanieczyszczenia w głębi por.